Dzień dobry. W Ameryce dzieje się dużo i polskie serwisy tego nie podają, bo nie ma czasu. Za dużo informacji codziennie, musieliby mieć odrębny kanał obsługujący samą Amerykę, to już nie muszą mieć. Ja mam odrębny kanał. Szefem obrony, sekretarzem obrony w USA został normalny mężczyzna. To chciałem Państwu pokazać jego fotografię. Tak wygląda normalny mężczyzna. Państwo sobie patrzą na tę fotografię, a ja zadam pytanie, gdzie ci mężczyźni po polskiej stronie? Proszę sobie przypomnieć w kontekście tej fotografii, na razie sama fotografia, jak wyglądał Błaszczak i jak nogi stawiał, kiedy chodził. No nie był żołnierzem, to widać na pierwszy rzut oka, a Pete Hegseth był żołnierzem, dosłużył się orderów i odpowiedniego stopnia i walczył na wojnach, konkretnie na froncie. Walczył tu i tam, w związku z tym nadaje się. A czy obecnie urzędujący tam Kosiniak-Kamysz coś, popatrzmy na te twarze. Czy w Polsce jakiś wojskowy jest? A przypominam, Europa jest zagrożona wojną i na wschodniej granicy polskiej, no z Ukrainą granica jest, tak? To tam jest wojna zaraz za tą granicą. Kraj w stanie wojny. I my mamy ministrów obrony jakichś takich nie za bardzo. A ten od razu widać, że mężczyzna z krwi i kości, do tego żołnierz, wie co robi i zaczął od wywalania odmieńców i dziwaków z armii, o tym Państwu wspominałem. Oni tam będą stawiać opór, natomiast w kontekście tego wywalania odmieńców i dziwaków pewnych słów nie używam, bo oczywiście zaraz algorytm Billa Gatesa się włączy i cały ten program skasuje. No więc odmieńców i dziwaków w różnych kolorach poprzyjmowano do armii na stanowiska kierownicze. Program DEI, nie ma dobrego tłumaczenia na ten program w języku polskim, inkluzywności program, taki, że wciągać różnych różnistych dziwaków i odmieńców, wciągać, żeby oni swoje miejsce mieli w różnych pracach. Pokazywałem w czasie tych opowiadania o pożarach w Kalifornii, że tam 3 lesbijki dowodziły strażą pożarną. To o ten program chodzi. I teraz do głowy mi przyszło coś takiego, w którym momencie rozmowy kwalifikacyjnej może wyjść taka sprawa. O, pani się nadaje, bo pani jest odmieńcem albo jest inaczej skrzywiona, dziwakiem pani jest, to panią przyjmiemy. Czy na podaniu gdzieś jakieś takie pytania o dziwaczności i odmienność są zadawane? W jaki sposób przyjmując kogoś na operatora koparki dochodzimy do takiego punktu, że no mamy tutaj 3 kandydatów, ale ten jeszcze jest lesbijką, to jego weźmiemy, żeby spełnić wymogi tego programu. <laughs> Na którym etapie rozmowy kwalifikacyjnej z pilotem bombowca dochodzimy do tego momentu, kiedy on nam musi się wyspowiadać z tego, że lubi się przebierać wieczorami w dziwne stroje i sobie wkładać piórka w dziwne miejsca. <laughs> No więc to w Ameryce z tym koniec, a w Polsce niestety, w Europie początek z tym jest. I to trzeba ukrócić u samego początku, zanim się doprowadzimy do takiego stanu, w jakim była Ameryka jeszcze niedawno temu. Punkt drugi, co się dzieje w Ameryce. Amerykańskie służby imigracyjne codziennie biją własne rekordy aresztowań groźnych przestępców przebywających nielegalnie w USA. Przeszli nielegalnie przez granicę, to w Polsce przez tę białoruską przełażą. Całe stada, całe hordy przełażą. Nie wiemy, kto to jest. Część tych ludzi to są przestępcy. Karani w swoich krajach, dokonali ucieczki i teraz się malują, że on jest uchodźca. Jaki on jest? Ekonomiczny czy jaki? Przed czym uchodzi konkretnie? W Ameryce się deportuje. Zabrali się za tych najgorszych. Bardzo dobrze, bo poparcie narodu wzrasta również po stronie demokratów. Jak się tych najgorszych pokazuje, to poparcie wzrasta. No i biją rekordy. Miało być 500 dziennie, teraz już jest 1500 dziennie. Deportują i deportują. I co zapowiedział prezydent Trump w tym kontekście? Ciekawe, czy to w polskiej prasie się pojawiło. Oczywiście skrytykowane. Otóż zaproponował poza deportacją jeszcze banicję. To może z książek o Robin Hoodzie państwo pamiętają. A może gdzieś w trylogii Sienkiewicza była taka kara. I w wielu krajach istnieje do dzisiaj. W Stanach Zjednoczonych Trump musi poszukać przepisów albo wprowadzić nowe. Czym jest banicja? Otóż możemy jakiego wielokrotnego przestępcę, mordercę, naszego własnego obywatela wsadzić do więzienia. On po jakimś czasie wychodzi na zwolnienia takie, śmakie i owakie i znowu chodzi po ulicach. Dochodzimy do takiego punktu, on już tyle okropnych rzeczy zrobił, jest tak dużym zagrożeniem dla społeczeństwa, że dostaje jeszcze jedną dodatkową karę, zamiast kary śmierci, banicja. Czyli jesteś obywatelem naszego kraju, ale odbieramy ci prawa obywatelskie, odbieramy ci obywatelstwo i wywalamy cię poza granicę naszego kraju. Tym jest banicja. I teraz prezydent Trump zapowiada przywrócenie kary śmierci oraz przesiedlenia tych najgorszych, wielokrotnych amerykańskich recydywistów do więzień w krajach trzeciego świata. Jaki piękny pomysł. Do więzień w krajach trzeciego świata. Jak Trump do tego doszedł? No to jest handlarz, w związku z tym doszedł przez portfel. Mówi, przebywanie jednego obywatela amerykańskiego, wielokrotnego przestępcy w więzieniu jest kosztowne. Trzeba go pilnować, strażnicy, jedzenie, cela, ogrzewanie i tak dalej. On tam se siedzi, książki czyta. Bandyta nie służy społeczeństwu, tylko kosztuje strasznie dużo. Więzienia w Ameryce bardzo często są prywatne, czyli państwo wynajmuje cele w prywatnym przedsiębiorstwie, które tam spełniły jakieś wymogi, przyszli, sprawdzili, powiedzieli, dobra, będziesz prowadził więzienie, a my będziemy u ciebie kupować, my państwo amerykańskie, rząd federalny, będziemy kupować miejscówki tak jak w hotelu dla przestępców.
Taki system jest w Ameryce, prywatne więzienia. A teraz Trump to podniósł do potęgi i powiedział, ale przecież mogę wynająć więzienie w Sudanie. I to będzie odstraszający element. To jeszcze do banicji nie doszliśmy. Na razie doszliśmy do tego, że nie będziesz siedział w Minnesocie w więzieniu prywatnym, ty obrzydliwy przestępco, bo jakbyś uciekł, to będziesz mordował naszych strażników i obywateli gdzieś tu po drodze z tej Minnesoty, dokąd tam będziesz uciekał. Jesteś niebezpiecznym bestią jesteś. No to może wynajmiemy w kraju, który nie cierpi na nadmiar gotówki, im zapłacimy i będziemy trzymali tych najgorszych w Sudanie. To jest pomysł Trumpa. Proponuje płacić krajom trzeciego świata za przyjęcie najbardziej niebezpiecznych bandytów amerykańskich i prezydent Trump liczy na to, że będzie to miało silny efekt odstraszający. No, to powiem Państwu, że pan Cejrowski był wizjonerem. Teraz nic nie reklamować, powiedział personel, ludzie nie lubią reklam. W tej książce 100 tysięcy lat temu napisałem o czymś takim, że może by nam taniej wyszło. To były czasy, kiedy była mafia, Otwocka, jakieś inne. Pisałem i mówiłem też w WC Kwadransie chyba, że taniej by nam wyszło, gdybyśmy wynajęli jakieś opustoszałe łagry na Białorusi. To już jest niezły element odstraszający i nie siedzi pod Wrocławiem bandyta, wielokrotny, ciężki i tak dalej członek mafii, nie konspiruje tam sobie, tylko na Białorusi wynajęliśmy taniej. To coś jak te więzienia prywatne w Ameryce. Albo na Syberii. Wtedy było pustostany były na Syberii, nie wiem jak teraz. To jest nadal otwarta koncepcja. Pan Cejrowski 30 lat temu to wspominał. No wtedy to było dla wszystkich szokujące. Proszę, teraz Trump o tym mówi. I uwaga, deportacje się odbywają. Też najgorszych przestępców. Zaczynamy od tego, co najpilniejsze jest. I nie wszystkie kraje chcą przyjmować własnych obywateli. No Państwo o tym incydencie z Kolumbią słyszeli, że socjalistyczny, czyli komunista, prezydent Kolumbii odmówił przyjęcia samolotów, samoloty zawróciły, Trump napisał parę informacji, wywiesił w sieci i prezydent Kolumbii szybko się ukłonił, powiedział, że on przyśle swój prezydencki samolot po tych, czyli Kolumbia przyjęła, Meksyk przyjął, Ekwador przyjmuje teraz chyba, Gwatemala i tak dalej, to hemisfera amerykańska, bo oni wszyscy mają układy handlowe z Ameryką, czyli boją się na przykład cła ze strony Trumpa. No ale są też takie kraje, które się niczego nie boją, bo nie handlują z Ameryką. No, na przykład Kuba. Oraz są takie kraje, które się nie boją, bo handlują na taką skalę z Ameryką, że se myślą, Z nami nie pójdzie na wojnę, bo mu zabraknie aspiryny. O kim mówię? Chiny. Chiny, Wenezuela, Kuba, takie kraje. Od razu powiedziałem, nie będziemy tych bandytów, którym się udało uciec z naszego kraju do Stanów Zjednoczonych, przeszli przez waszą granicę, której wyście nie pilnowali, to jest teraz wasz problem, my ich przyjmować nie będziemy. Nie wiem, co tam prawo międzynarodowe, ale moim zdaniem prawo międzynarodowe to działa tylko wtedy, jak obie strony chcą, żeby działało. A jak któraś ze stron nie chce, żeby działało, to nie działa. Że nie ma żadnego prawa międzynarodowego, są obyczaje silniejszego. No i Chiny powiedziały, że nie przyjmą tych swoich obywateli. I dla takich gości Trump chce wynająć też więzienia i obozy w Sudanie i w innych krajach afrykańskich. Już wypuścił w świat ofertę. Biedniejsze kraje się zgodzą. W Afryce to są takie więzienia nieprzyjemne różne. Oni są specjalistami od więzienia ludzi. Drut kolczasty potrafią stosować, pały i różne rzeczy potrafią stosować. No nie będziecie chcieli, żeby Kubańczycy trafili z powrotem na Kubę, ci, którzy się tu przedarli, to będziecie mogli ich sobie odebrać w Sudanie. Powiedział Trump również do Chińczyków. I powiedział, nie chcę, żeby w naszym kraju byli przestępcy, recydywiści, tak samo jak nie chcę nielegalnych imigrantów. Zobaczymy, jak im się to spodoba. Te więzienia w Sudanie. I teraz <clears throat> nowy rzecznik prasowy w Białym Domu się pojawił, kobita. Ja bym wolał mężczyznę chyba. No ale ostatnio były same kobiety. <laughs> Za Bidena była beznadziejna, była. A teraz jest bardzo sprawna kobieta, tylko do domu nie chodzi, dziecka nie wychowuje, to jest bardzo stresująca robota. Świetnie się sprawdza, trzeba ją pochwalić, doskonale się sprawdza. Karoline Leavitt. No i ona powiedziała kilka rzeczy już na pierwszej konferencji prasowej. Jedna rzecz odkrywcza. To prasa w Polsce chyba państwu się nie pochwali czymś takim. Otóż ona powiedziała, tutaj siedzą stare repy w tej sali od lat, te same media, ABC, CBS, NBC i tak dalej, te kłamliwe, fałszywe media. No tak jak w Polsce na konferencjach prasowych u premiera siedzą ciągle ci sami Polsat, TVN, TVP i tam jak próbuje wchodzić do premiera Tuska na przykład TV Republika, to on przegania. To taka sama była polityka u Bidena. On z tej samej książeczki się uczył Tusk, z której opracowania studiował Biden. No, a teraz jest dokładnie na odwrót. Trump jest dostępny dla dziennikarzy. Jak krzyczą coś do niego, kiedy idzie do samolotu na lotnisko, ma czas odpowiedzieć.
Kiedy go podpytują różni dziennikarze, to on nie przebiera, że będę tylko od wybranych pytania przyjmował, tylko po prostu jak leci. On nawet, Trump, lubi pytania od przeciwników. To tak jak ja. Bardzo lubiłem audycję z panem Rudnikiem, bo z kompletnie przeciwnej strony barykady zawsze atakował. Ja się wtedy lepiej czuję. Do Janka Pospieszalskiego, jak szedłem parę razy na rozmowy, tam u niego warto rozmawiać, to tam też byli tacy przeciwnicy typu Senyszyn, to lepiej mi się pracuje, jak mam mocny opór z drugiej strony. I Trump też tak lubi. No ale w tym małym pokoiku, gdzie odbywają się codzienne, czasami kilka, konferencje prasowe w Białym Domu i rzecznik prasowy Białego Domu, ta pani, co powiedziałem przed chwilą, przyjmuje dziennikarzy, to tam zawsze krzesełka mieli od dziesięcioleci. Zarezerwowani ci tacy odpowiednik TVN, TVP, Polsat, tylko te główne siedzą w pierwszym szeregu i zadawali wredne pytania Trumpowi, a nie zadawali żadnych pytań Bidenowi. No to teraz się zmieni. Otóż ta pani powiedziała, już nikt tych kłamliwych fake newsów nie ogląda. Oni zresztą są złośliwi, kłamią, atakują bez przerwy prezydenta i tak dalej. Przeczyścimy troszkę ten pokój. Nie zabraniamy dostępu tym wielkim mediom, których nikt nie ogląda, ale otwieramy podwoje Białego Domu. Uwaga, może komuś z Polski się spodoba. Również dla działających w sieci, influencerów różnych, osoby, które prowadzą kanały. Otwarto specjalną podstronę w Białym Domu, na tej stronie tam rzecznika prasowego. Można się zarejestrować. Ktoś w Polsce teraz słucha, ma duży kanał jakiś popularny i chciałby trafić do Białego Domu, dostać akredytację. Otworzyła się ścieżka. Secret Service tylko sprawdzi, czy ten gość nie przyniesie w brzuchu jakiejś bomby. Natomiast poza tym masz, człowieku, kanał. Ludzie teraz informacje czerpią z kanałów różnych, takich jak ten na przykład. I w związku z tym Biały Dom się otworzył na tę populację. Specjalne krzesła tam są, można... Ktoś, kto nawet nie jest dziennikarzem, tylko po prostu otworzył, rozruszał, rozbujał kanał, ten kanał stał się popularny, piszesz człowieku do Białego Domu, będziesz mógł przyjść na konferencję prasową i nie musisz mieć legitymacji prasowej. Padło pytanie o deportację na pierwszej konferencji prasowej nowego rzecznika rządu. I dziennikarze wrednych mediów zawsze próbują zaganiać, nasi też. No ale co to teraz będziemy te biedne matki z dziećmi deportować? Czy tylko przestępców? Ktoś no weszła przez granicę. Rzecznik prasowa sobie bardzo szybko poradziła, powiedziała, ale jeżeli weszła przez granicę nielegalnie, to jest przestępcą. To był jej wybór. A jak była głupia i nie myślała o tym, to nadal jest jej wina.
Przekroczyła nielegalnie granicę, jest przestępcą, mogła nic więcej nie zrobić złego, nic nie ukradła, nikogo nie pobiła, ale przeszła nielegalnie przez granicę, złamała prawo, są na to paragrafy, w związku z tym wszystkich będziemy deportować w kolejności ważności. No a jak jakiś Polak przesiedział wizę i tam u wujka maluje sufity i tak dalej, ale już mu się wiza skończyła. Jest tutaj nielegalnie. I w związku z tym docelowo kiedyś będzie deportowany. Czemu służy ta polityka? Otóż to jest wszystko prawda. Jeżeli ktoś przesiedział wizę, no to jest tu, <laughs> drodzy rodacy, którzy malujecie u wujka Rysia sufit, ja was kocham, no ale <laughs> jesteście nielegalnie w Ameryce. Do czego ma prowadzić taka ostra mowa ze strony Białego Domu? Do samodeportacji. Trump znowu przez portfel na to popatrzył, mówi, najpierw tych najgorszych zaczniemy wywozić, inni się zorientują, jesteś zdefiniowany jako przestępca i Stany Zjednoczone będą wreszcie egzekwować prawo, przesiedziałeś wizę, jakiś Ukrainiec na przykład do Polski przyjechał i przesiedział wizę, pracował w restauracji i to już 7 lat temu pracował, to nie z okazji wojny. Przyjechał, przesiedział, pracował nielegalnie i sobie dalej siedzi. No i jest przestępcą. I powinien otrzymać w którymś momencie taką informację z głównych mediów, że no jeszcze do ciebie nie idziemy teraz, ale stopniowo, jak będziemy deportować wszystkich po kolei, to kiedyś dojdziemy także do ciebie, człowieku. I co? No i jest przestępstwa dokonałeś, będziesz deportowany, a w związku z tym, że przesiedziałeś wizę, będziesz miał zakaz wjazdu na nasz teren przez 10 lat. Takie jest myślenie amerykańskie i Trump, patrzący przez portfel, chce doprowadzić do sytuacji takiej, żeby oni sami wyjeżdżali. Już to widać na granicy południowej. Z południa, z Meksyku mało kto próbuje przejść granicę, a szły fale ludzkie. Już wiedzą, że się nie opłaca. No a w drugą stronę się ustawiają kolejki. Wolą sami wyjechać i dostali od władzy amerykańskiej takie mrugnięcie okiem. Jak sam wyjedziesz, to może nie dostaniesz zakazu wjazdu na 10 lat. Lepiej sam wyjedź <laughs> najszybciej jak możesz, teraz jesteśmy zajęci czym innym. Teraz zawsze jak jest taka rozmowa, to pojawiają się pytania dziennikarzy, no w Polsce ma to Monika Olejnik albo te inne takie, moja funfela z Radia Kolor, Gozdyra, ale komunistka, sama tak o sobie mówi. Oni zawsze, no ale no pan taki, proszę pana, no ale co ona, ta biedna matka z dzieckiem, no przyszła, no przesiedziała wizę, co ona ma tu, to w Ameryce takie pytania zadają co chwila. Wpędzają człowieka w poczucie winy, że ty, który chcesz deportować taką matkę z dzieckiem, która tu no przyjechała, no co ona biedna ma zrobić, no z tego swojego biednego kraju tu przyjechała, się przytuliła gdzieś w Ameryce i doi system, doi zasiłki. Ukraińskie dzieci w Polsce 500 plusy dostają, czyli dojenie odbywa się z polskich dzieci i zawsze jesteśmy w takich sytuacjach zapędzani w takie poczucie winy, jesteś złym człowiekiem, skoro chcesz ich deportować.
Wiceprezydent J.D. Vance miał wywiad, w którym zastosowała dziennikarka, jakaś taka pani Monika Olejnik ichniejsza, tylko że miała Małgosia na imię, pani Małgosia tutejsza, zastosowała dokładnie ten sam mechanizm wpędzania w poczucie winy. No i to tu rodziny będzie pan deportował, albo ojciec jest przestępcą, się go deportuje, a tu zostanie jego żona z dzieckiem. Odpowiedź na to jest prosta. Przecież ta żona z dzieckiem może wyjechać za mężem deportowanym. To jest jej wybór. To nie jest, że my rozdzielamy rodziny. Złapaliśmy przestępcę męża, został deportowany, kup se bilet, wyjedź za nim. To rodzina nie będzie rozdzielona, to jest twój wybór, nie ma przymusu pozostawania w Stanach Zjednoczonych. A? No ale wpędzają nas w poczucie winy, że no, ksenofobem jesteś. Jak ci na Uberach wszyscy kolorowi w Polsce, ksenofob jesteś. Ameryka ustami J.D. Vance'a odpowiedziała. W tym wywiadzie dziennikarka próbowała go zaganiać do tego narożnika, że on jest zły człowiek, bo chce deportacji i przedstawiała mu ciężki los tych matek z dziećmi i tych innych biednych ludzi, którzy przecież się tu przyszli tylko przytulić do naszego portfela. I on odpowiedział: I don't really care, Margaret. To jest odpowiedź taka, a co mnie to obchodzi, pani Moniko? Jak Monika Olejnik będzie państwa atakować, no to pan jest ksenofob. A co mnie to wszystko obchodzi, pani Moniko? Co mnie obchodzi to, że pani mnie nazwie ksenofobem? Nic mnie to nie obchodzi. Te słowa J.D. Vance'a poniosły się w sieci, państwo sobie zobaczą na hasło Margaret, już wyskakuje wszystko. Ludzie wyzwolili się z tego poczucia winy. No a to pan się nie interesuje losem biednych Ukraińców? A co mnie to obchodzi, pani Moniko? A co mnie to obchodzi, pani Małgosiu? To jest ich kraj i ich problem. A co mnie to obchodzi? Najpierw Polska. I najpierw mnie obchodzi, najpierw cię powinna, człowieku, teologicznie obchodzić twoja rodzina. Zanim cię będzie interesowała ojczyzna, ma cię obchodzić twoja rodzina. I ten krąg obchodzenia się rozrasta stopniowo. Masz obowiązek zajmować się najpierw własnymi dziećmi. I nie jesteś złym człowiekiem, kiedy nie chcesz udzielać pomocy zagranicznej jakiemuś głodującemu kraju. A tam głodują dzieci. No, byłbyś złym ojcem, dziadkiem czy złym premierem, gdybyś odbierał jedzenie, doprowadzał do głodu swoje dzieci po to, żeby nakarmić jakieś dzieci w innym kraju. Wtedy jesteś złym człowiekiem. W którymś momencie trzeba powiedzieć, a co mnie to obchodzi? No jak oni nie radzą ze swoim krajem, ich kraj to jest piekielna dziura w ziemi, dziadostwo porozwalane wszystko i przyjeżdżają tutaj do nas, u nas się osiedlić i przywożą swoje... Co mnie to obchodzi? Niech sobie ze swoim krajem sami poradzą. To jest ich kraj, a jak sobie nie radzą, to niech ten kraj przestanie istnieć.
No jak sobie nie radzą, nie potrafią sami między sobą się w Afganistanie dogadać, tylko mają plemiona i ganiają za kozami. To jest ich problem. To jest ich problem, piękna odpowiedź. Co mnie to obchodzi, pani Moniko? Zalecam państwu tę terapię, bo rzeczywiście wkręcono nas jako naród polski w takie poczucie winy, no musimy pomóc. Nie! Nie musimy pomóc. Nie zawsze. Jak człowieku chcesz dobrowolnie pomóc, to jest twój wybór. Policzyłeś sobie, dobra, moje dzieci tu wszystkie nakarmione są, mamusia nakarmiona, wujek, wszystko jest tu jest zadbane, w gminie jest w porządku, dobra, stać mnie to wyciągnę parę groszy, bo było trzęsienie ziemi na Haiti, to tam rzucę parę groszy. To jest twój wybór. Ale jeżeli nie dokonasz tego wyboru i nie rzucisz 5 złotych na Haiti, to co mnie to obchodzi, że im brakuje karetek pogotowia? U nas była powódź, nam też brakuje karetek pogotowia, więc no, co mnie to obchodzi tam na Ukrainie gdzieś? No brakuje im, no niech se poradzą. I nie jestem złym człowiekiem, jak im nie podaruję. <clears throat> Gwiazdeczka na TikToku lewicowa zrobiła taki filmik, tego jest więcej, ale jeden poniósł z płakaniem. Że teraz deportują tych wszystkich ludzi, oni tutaj tacy dobrzy przychodzą do mnie, sprzątali mi w ogródku. Tania siła robocza, niewolnicy, nielegalni, którzy przeszli przez granicę i ona się ulitowała nad tym nielegalnym, że mu pozwoliła sprzątać w swoim ogródku. Nie zatrudniła amerykańskiego weterana po wojnie, weteran, 40 parę lat, no ale ma urwaną nogę. Jemu nie zaproponowała, żeby jej ogródek sprzątał, tylko ja im tu proponowałam tym nielegalnym wszystkim, żeby sprzątali u mnie w ogródku i teraz ich będą deportować. Taka pani miła, taka ładna pani tu z Ekwadoru była i sprzątała mi. I ryczą, i ryczą, i ryczą. I Tom Homan, odpowiedzialny za deportację, odpowiedział na to zbiorczo. No ryczą, ryczą nad tą panią z jednym dzieckiem, a administracja Bidena zgubiła, i to już przestaje być śmiesznie, 300 tysięcy dzieci. Zgubiła. Nie wiedzą, gdzie są. Administracja Bidena wpuściła na teren amerykański i sobie zapisała, wpuszczając, 300 tysięcy dzieci, które przekroczyły granicę nielegalnie, no ale dziecko nie odpowiada, ktoś je niósł. Przekraczały granice bardzo wiele z tych 300 tysięcy dzieci w towarzystwie osób, które nie były z nimi spokrewnione. Czyli ktoś przychodzi z dzieckiem, mówi, a on ma tu rodzinę w Chicago, ja przeszedłem nielegalnie, żeby on się połączył z tą rodziną w Chicago. Wszystko na wiarę przyjmowała administracja Bidena. Niech wejdzie. Zapisywali sobie, że jakieś dziecko, ktoś podaje jakieś, jak się nazywa, Jose Garcia się nazywam. Dziecko czasem było tak małe, że nie potrafiło powiedzieć, jak się nazywa. Podawała jakąś karteczkę z numerem telefonu. To były dzieci w dużej części, niecałe 300 tysięcy, Ale 300 tysięcy zaginęło. Nie wiemy, gdzie są. Miały trafić do jakiejś rodziny, nikt nie pofatygował się z administracji Bidena śledzić, czy to dziecko trafia rzeczywiście do rodziny i czy ta rodzina to jest jego rodzina, czy może jakaś farma niewolnicza dla, no, nieletnia prostytucja i tak dalej. Zjawisko w kosmos wybuchło dzięki Bidenowi. 300 tysięcy dzieci, które przekroczyły granicę, bez nazwisk, bez paszportu, z jakąś osobą, która je tu przyniosła. Bardzo prawdopodobne, że zostały sprzedane w niewolnictwo przez jakichś biedaków w Ekwadorze. On ma tam 11 dzieci, jedno sprzedał w ten sposób. I te wszystkie dzieci zobowiązał się odnaleźć i uratować Tom Homan. Jak Państwo będą słyszeli jakiekolwiek zastrzeżenia do tej akcji deportacyjnej, to jest czyszczenie jak czyszczenie chwastów w ogródku. Żeby się dokopać do marchewki małej, musisz najpierw powyrywać duże chwasty, więc się deportuje tych największych przestępców, oczyszczając teren. I cały czas Tom Homan, 24 godziny na dobę, szuka tych 300 tysięcy dzieci. I potem może, no albo będą sierocińce, albo się uda odnaleźć prawowitych rodziców, którzy sprzedali to dziecko w niewolę do Ameryki. To teraz może jakąś reklamę umieszczę, żeby zrobić przerwę między jednym a drugim. Sos boso piecze. Proszę się zaopatrzyć w sklepie kolonialnym w cokolwiek. Będę szczęśliwy z zaopatrzenia się w cokolwiek się Państwu tam spodoba. Temat wesoło-tragiczny, ale no śmiesznie będzie. Otóż cięcia wydatków odbywają się i Departament Stanu zaoszczędził 50 milionów dolarów. W ostatniej chwili się zorientowali, co im tam Bideny podłożyły. No jakieś kartki zostały, no tu wysyłamy 50 milionów dolarów, tam wysyłamy 3 miliony dolarów, no to już wszystko jest podpisane papiery i trzeba dokończyć realizację jakichś zobowiązań Stanów Zjednoczonych. Na szczęście się <laughs> zorientowali i nie wysłali kilku rzeczy. Otóż Departament Stanu zarządów Bidena zarządził wysłanie 50 milionów dolarów na prezerwatywy do strefy Gazy. Usłyszeli Państwo prawidłowo. Departament Stanu Stanów Zjednoczonych za Bidena wysyłał prezerwatywy do strefy Gazy dla tych wszystkich bandytów tam Hamasów i tych innych za 50 milionów dolarów. To ktoś policzył, że po 1000 prezerwatywów na głowę w tej strefie Gazy każdy by dostał, gdyby doszło do finalizowania tej transakcji. Na takie rzeczy wydawały urzędasy w Ameryce. Jak ja bym chciał, żeby w Polsce ktoś przejrzał. No mamy NIK od tego i NIK tam miał takie momenty, przebłyski takie, kiedy pokazywał różne rzeczy. Żebyśmy przestali wydawać na różne, to nawet nie jest głupota.
Państwo sobie zobaczą w sieci, co oni robili z tymi prezerwatywami. Nie korzystali z tych prezerwatyw w celu przepisanym. Tylko pompowali to helem jakimś albo innym takim, tak jak baloniki, które się unoszą do góry. Związywali tych prezerwatyw nadmuchanych gazem, helem czy czym tam innym lekkim, kilka czy kilkanaście, przyczepiali na lince granat od spodu albo inne coś z zapalnikiem i wysyłali z wiatrem na drugą stronę granicy, żeby podpalać po izraelskiej stronie domy. To do tego służyły te prezerwatywy. Takie oszczędności dzieją się codziennie. Odkrywamy w Ameryce całą masę wydatków na jakieś kompletnie programy niepotrzebne nikomu, nawet niepotrzebne tam afirmacja pozycji kobiety w szkolnictwie w Afganistanie. A 1,5 miliona dolarów damy im na taki cel. A co mnie to obchodzi, pani Małgosiu? A co mnie to obchodzi, pani Moniko? A co mnie to obchodzi? Nie, nie chcę dawać pieniędzy na takie cele. No to 50 milionów oszczędzone.